trzynastego grudzień dwa tysiące dwudziestego piątego. Tutaj w Mikołaja był wykonany zabieg. Drugi, więcej już nie będę w tym roku robił. Yy, tutaj jest dosłownie śladowe ilości. O, tu, tu, tu. Tu są odsklepiny po tygodniu czasu. Tu coś leży. Także to na trzynastego grudnia. Tu pojedyncze. Ok. Mogę powiedzieć, że około osiem uliczek jest zajmowanych. Pszczoły siedzą tak dosyć nisko. Tu mamy trzynastego grudzień dwa tysiące dwudziestego piątego. Tydzień wcześniej zastosowałem zabieg. Praktycznie nic nie zleciało, tam jedna, dwie sztuki. Ja w tym roku nie będę wykonywał już zabiegu. Rodzina na trzynastego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego. Jest końcówka jesieni, bo zima to tak naprawdę się zaczyna astronomiczna około dwudziestego grudnia. No, zajechane pszczoły karmieniem październikowym. Zajechane bez dwóch zdań. Szkoda nawet dyskutować. O! Te to się całkiem zarżnęły tą podkarmiaczką październikową. Tu mamy następną rodzinę na trzynastego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego. Następne zajechane bez łączenia. To jest jeden korpus. Następne, następna rodzina zajechana październikowym karmieniem. No bez dwóch zdań. Bo tutaj, gdzie pokazuję paluchem, jest przód. Yy, tu jest tył. Ok, szkoda. Szkoda nawet dyskutować. Tu jeszcze jedna rodzina. O tej to chyba zaszkodziło to październikowe karmienie, to ją usunę. Reszta jeszcze nie wie, że ich powinno nie być. To jest bez łączenia. Tu teraz już nie będę zasuwał wkładki. <coughs> Ta wilgoć zniknie całkowicie. Pszczoły zostaną na siatce. Nie ma sensu wykonywać dodatkowego zabiegu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siedem uliczek zajętych. Kłąb jest tutaj tak mniej więcej do połowy ramek. Siedzi nisko na dole. Z tyłu mamy zapasy. Ok.
Rodzina bez łączenia, ul zimny. Tu yy, w następnym filmie się odnoszę, odniosę do inżynierów ciepłownictwa ulowego. To jak widać powałka, deska, tu jest zwykła sklejka na górze. Nic się złego nie dzieje. W sposób naturalny mamy wymuszoną y, y, blokadę czerwienia. Ono jest niepotrzebne w zimie. Zima tak naprawdę się zaczyna dwudziesty pierwszy, dwudziesty trzeci, no jakoś tak w grudniu, astronomiczna. Ule zabezpieczone na ptaszki, bo ja tu mam plagę dzięciołów, takich faktycznych, a nie urojonych, a i na myszki. Siatka z tyłu, wkładka wyjęta. Pszczoły są na siatce. Tu za kilka dni zacznie się prawdziwa astronomiczna zima, bo teraz to jest jesień. Tam był epizod ze śniegiem. Teraz tak, na ekranie wyświetlam odnośnik do szwajcarskich badań na temat wpływu stosowania środków organicznych na zawartość tychże środków organicznych w miodzie. No, trzeba przyjąć jakiś system wartości i wierzeń. Bez tego to człowiek się zachowuje jak ten przysłowiowy liść oderwany od drzewa. Pierw piękny, ładny, kolorowy, potem los, czyli wiatr nim targa na wszelkie możliwe strony, no i gdzieś tam kończy na jakiejś przeszkodzie, nawet i na płocie, no i gnije i tyle po nim. Więc tak, te badania są na tyle świeże, że można założyć, że były zastosowane dokładne przyrządy pomiarowe i na tyle stare i spoza kołchozu, że można założyć, że znaczenie miało sama metodologia badań, a nie na przykład wzorem profesora od skwarków poziom uatramentowienia się. W każdym miodzie miód z natury rzeczy jest kwasowy, miód kwiatowy mniej, miód wyrazisty, na przykład spadziowy, zdecydowanie więcej. Znajdziemy różne związki kwasowe organiczne, na przykład kwas bursztynowy, tak podaję dla ciekawostki, ale tutaj się skupimy na dwóch kwasach, czyli kwasie szczawiowym i kwasie mrówkowym. Teraz tak, co do kwasu szczawiowego. Jest on obecny w większości warzyw. Jego zawartość waha się w naturalny sposób w granicach od trzystu do siedemnastu tysięcy dwieście, siedemnaście tysięcy dwieście miligramów na kilogram warzywa, a w miodzie jego zawartość wynosi od, to, no mniej więcej od dziesięciu do trzystu miligramów. dziesięć do trzystu miligramów w miodach, W kwiatowym mniej, w spadziowym więcej. W stosunku do warzyw od trzystu do siedemnastu tysięcy dwieście. Czyli innymi słowy, jak ktoś by się na siłę nażarł naciny pietruszki, kilogram, no to przyjmie dawkę siedemnaście i dwie dziesiąte grama. Dla porównania słoik miodu kwiatowego kilogramowy, no to jest też wyzwanie, żeby zjeść na raz. Ta dawka będzie wynosiła zero przecinek zero trzy grama, zero przecinek zero trzy grama w stosunku do siedemnastu i dwie dziesiąte grama. Więc o czym tu jest mowa? No ale y, osioł to zdechnie z pragnienia i dwa metry od wody. Sew mówi, że wie lepiej. Także przejdźmy dalej. E, <clears throat> użycie środka organicznego, czyli tych kryształków, nie powoduje wzrostu jakiegokolwiek wyczuwalnego przez instrumenty pomiarowe, że też nie mówiąc o kubkach smakowych, zawartości kwasu szczawiowego w miodzie w porównaniu do rodziny, gdzie nie stosowano tego środka. Natomiast w przypadku kwasu mrówkowego raz w sierpniu, drugi raz we wrześniu trzeba uważać, żeby nie popalić czerwiu. Trzeba się dopasować do temperatury. Yy, trzeba nie spowodować wzrostu paniki pszczół, żeby zabieg był skuteczny. Yy, powoduje wzrost zawartości kwasu mrówkowego w pierwszym miodzie kwiatowym o czterdzieści miligramów. To jest grubo, grubo poniżej możliwości detekcji przez kubki smakowe. Yy, w drugim miodzie, tym letnim, tu już się pojawia spadź, yy, poziom zawartości kwasu mrówkowego w rodzinie, gdzie był stosowany w poprzednim sezonie jesienią, w stosunku do rodzin, gdzie nie był stosowany, jest identyczny, czyli praktycznie tego kwasu mrówkowego nie ma ponad to, co jest w naturze. Teraz tak, w, w, w miodzie spadziowym kwasu mrówkowego jest zdecydowanie, zdecydowanie więcej niż w miodzie kwiatowym. Stosowanie kwasu mrówkowego na wiosnę to jest w ogóle pomieszanie z poplątaniem. Jest za krótki okres czasu, by ten kwas zdążył się zbliżyć do wartości naturalnych. Za krótki okres czasu jest po prostu ryzyko takiego nagromadzenia, że będzie to wyczuwalne przez konsumentów. Ok, <clears throat> same związki nie rozpuszczają się w wosku, czyli w tłuszczu, w tłuszczu, bo wosk jest tłuszczem. Nie, pasożyt nie jest w stanie się na nie uodpornić, one działają kontaktowo. Ja sam osobiście nie stosuję już chyba trzeci sezon wydaliny faraończej. No wygodniej jest użyć kryształków.
Zabiegi, które wykonuję, to w tym roku w każdej rodzinie był wykonany raz zabieg w sierpniu, tak? W listopadzie, no i teraz trzeci poprawiłem na Mikołajki. Z prezentem tu przyjechałem dla Warozy. W Wigilię nie zamierzam już wykonywać żadnych zabiegów. Na wiosnę też zostawię rodziny w spokoju.